Cześć, witam Was jeszcze raz w World of Warships. Ostatnie podejście do trybu halloweenowego, tym razem na Igorze. Niezwykle wygląda ten okręt, naprawdę. To, jak on jest zrobiony, to jest mistrzostwo jakieś świata. I te prądy, jakieś cewki Tesli, no niesamowicie, niesamowicie. Dobra, ostatnio, tak jak wspominałem, nie udaje mi się kompletnie tego trybu wygrać. Zobaczymy, jak będzie teraz. Rzuciło dwa blade'y, co mnie cieszy. Niestety dużo Igorów, mało Jackali, także trzeba będzie się skupić mocno na eliminacji katapult. Jaki mam zasięg? Niech ja sobie zerknę, jedenaście kilometrów. Także pociski przeciwpancerne powinny być idealne na katapulty, a prawdopodobnie odłamkowo burzące trzeba będzie ładować w we wrogów. Dobra, zobaczymy, no zobaczymy sobie, czy jest jakakolwiek szansa, żeby ta Transylwania <laughs> dopłynęła do celu. Pewnie się nie uda, ale niechaj, że ta bitwa będzie ku pamięci tego trybu, jak i również mam wykrycie, dostrzeżono siły wroga. Co tu mamy? Zikasę, ona się chyba nie rusza, także spróbujemy na razie z przeciwpancernych. Szanse raczej są niewielkie na przebicie, ale spróbujmy. Weszło, ale słabo. Dobra, odłamkowo burzące będą na pancerniki, a tutaj ładnie weszło, co prawda. A na katapulty będę sobie walił z przeciwpancernych. No zobaczmy, zobaczmy, co z tego wyjdzie. Szanse są naprawdę małe, żeby tutaj coś powalczyć. Chyba koncentracja ognia. Trzeba koncentrować ogień na jednym wrogu i wtedy będzie większa szansa na zwycięstwo. Dobra, łupię. cztery tysiące mam. Łupię dalej. IGOR jest mocno szybkostrzelny. Może być jednak bardzo przydatny, mówiąc szczerze. Może nawet bardziej niż pancerniki. Przydałoby się coś podpalić. Jest podpała, żeby te hapsy schodziły jak najszybciej. No dobra, fajnie, fajnie ten IGOR strzela. Podoba mi się. Może to być jednak dobra maszyna. Dobra, mamy zniszczenie. Katapulta, walimy zaraz przeciwpancerne. Dobra, wypłynąłem za daleko pewnie.
Także wrócę się, wrócę się do Transylwanii, co by ta miała... Przeładuję nodłą koło burzące. Dobra, na razie jakoś idzie, na razie jakoś idzie. Co by ta Transylwania płynęła szybciej, może nas wtedy nie dogonią te maszyny z tyłu, które zawsze nas doganiają. dziewiętnaście tysięcy obrażeń. No całkiem przyjemnie, całkiem przyjemnie. Jest szansa trafić? Chyba tak, czy też nie. Przejdzie przez ten... Nie, nie przeszło. Jeszcze raz. Jeszcze raz, ale tutaj potrzebne będą przeciwpancerne. Zasłania góra, mamy... Co tutaj mamy? Zikasę, Zikasa, tutaj zasłania. Wszystko nam zasłania. Dobra, po co ja strzelam jak zasłania? Nie wiem. <clears throat> Ym... Może coś tu wejdzie. Dobra, trzeba tą Zikasę, trzeba będzie ładować. Ale najpierw... Co z tym? Dobra, lipa. Zneutralizowany. Dobra, czyli jednak się udało. Jest kolejna. Dobra, walimy teraz podpały, żeby zasypać go ogniem. Nie strzelamy w sojuszników? Trafiłem swojego? Serio? Jakoś za blisko widocznie podpłynął. <laughs> Przepraszam. No, powiem wam, że ten IGOR się kurde sprawdza. Może to będzie ten szczęśliwy okręt, który przyniesie zwycięstwo. dwadzieścia dziewięć tysięcy na moim koncie. Dobra, jest zniszczenie. Atakujmy kolejny. Atakujmy, atakujmy kolejny. Poszły torpedy. Szkoda, że nie trafił Blade tymi torpedami. Bardzo szkoda. Na razie się na mnie generalnie wrogowie nie skupiają. Muszę to wykorzystywać i robić po prostu maksymalną liczbę obrażeń. I cały czas muszę wrócić do tej Transylwanii. Jest podpała. Jest podpała. Gdzieś mi zwiewa tam nasza Transylwania. trzydzieści sześć tysięcy. No, moja drużyna tutaj się spisuje nieźle, nie najgorzej, naprawdę. Jestem zadowolony. Katapulta. I tutaj yy, Blade. Blade tutaj się sprawdza. Ładnie gra. <clears throat> Mamy spota. Dobra, łupie, łupie, łupie w katapultę, szybciutko. Raz, raz, raz. Niszczyć katapultę. To jest moje zadanie między innymi.
Więcej armat, więcej armat. Dobra, zaraz tu się zderzę, także muszę nieco... Jest przebicie, ok. Ok, niszczyć katapulty. Doskonale. Doskonale. Tutaj mamy Zikasę, ale wybiorę katapultę. Ależ błąd. Dobra, mój błąd. Sorry, chłopie. Przeładujemy sobie na odłamkowo burzące. Nie, jeszcze katapulta. Kurde, zaraz swojego trafię. No co za... Co za niefart. Mam krążownika, a się <clears throat> trafiłem w Zikasę, jedynie w Zikasę. Ale tak naprawdę nie trzeba, nie można pozwolić mu się zbliżyć. Teraz będę przeładowywał na tą Zikasę. Jest katapulta rozwalona. No nieźle gra moja drużyna, naprawdę. Transylwania, dodatkowe zadanie nie powiodło się, szkoda. Szkoda. Ale ładnie, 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 ładnie. Panowie grają bardzo ładnie. czterdzieści tysięcy na moim koncie. Walczymy dalej. Mam sporo hapsów. Coś mi ten celownik tutaj szwankuje. Ładny focus fire, naprawdę jestem zadowolony. Niezwykle ze swojej drużyny. Pięknie tutaj grają chłopaki, naprawdę. To jest realna szansa na zwycięstwo. Ode mnie poszła podpała. Tylko żebym znów swoich nie trafiał. Naprawdę, fantastyczny focus fire. To może się udać. To może się udać. Zobaczymy. Jeszcze Rasputin, jeszcze będzie masa wrogów. Wreszcie trafiłem na właściwą drużynę. Wreszcie trafiłem na właściwą drużynę. Pięknie. Well done. Niszczymy katapulty teraz. Niszczymy katapulty. Katapulta jest za, za zasięgiem. Dobra. Poszło w katapultę. I jeszcze raz w katapultę. Żeby te katapulty nam nie spaliły naszego po prostu naszej Transylwanii. Ale Transylwania ma mało hapsów. Czemu ma tak mało hapsów? Co się stało z jej hapsami? Dobra, mamy zniszczoną katapultę. Jest Rasputin i mamy jeszcze Zikasy. I Rasputin, i Zikasy. Tutaj nie będzie łatwo. Jakiś focus fire musi iść znowu. Nie te pociski.
W sumie to niech fokusują na mnie. Mam dużo hapsów, mogę się jeszcze odrodzić. Dawaj, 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 dawaj. Jest podpała. Ja też płonę. Dobra, jest okej. Nieważne, fokusujemy kolejny cel. Dwie podpały, naprawię się. No fantastycznie gra ta drużyna. Tutaj mamy kolejne cele. Skończmy ten okręt, skończmy ten okręt. Jest! Jest zniszczony. Teraz mamy tutaj potworną ofensywę. Dwie podpały znowu. Wezmę sobie naprawiarkę. Nie wiem czy... Nie, to był chyba błąd. Wydaje mi się, że to był błąd. Teraz muszę zacząć tutaj po prostu krążyć. Na mnie się teraz sfokusował. Plus jest taki, że nie na Rasputinie, znaczy nie na, nie na naszym... Tylko mam ilość taką podpał, że głowa mała aż. Nie wiem, czy ja to przeżyję. Mogę tego znowu nie przeżyć. Wystawiłem się potwornie na... Cztery podpały mam. Mam cztery podpały. Ci wrogowie tak jakby byli jacyś lepsi. Cztery podpały to jest dramat. To jest absolutnie dramat. Mamy zniszczenie. Mamy zniszczenie. Może ten Rasputin teraz. Może tego Rasputina próbować. Przynajmniej jeszcze nasz okręt nie zginął. Dobra, próbuję, próbuję, idę na Rasputina. Palę się cały czas. Prawdopodobnie jest już po mnie. Mam jeszcze erkę, mam jeszcze erkę. Naprawiam się, ale kolejny pożar. <laughs> Krążę wokół Rasputina. Prawdopodobnie jest to duży błąd, ale denerwuję go na pewno. Dobra, zniszczył mnie. Co mnie zniszczyło? Rasputin mnie zniszczył. Skupił ogień na mnie, ale jestem bardzo ciekawy, jak poradzi sobie moja drużyna. No radziła sobie naprawdę świetnie w tej bitwie. A mimo to, zobaczcie, jak ciężko tutaj wygrać. I jeszcze Zikasa, i druga Zikasa, i ten Rasputin. Gdzie są nasi? Gdzie jest IGOR? Gdzie jest Blade? Gdzie jest ten Blade? Dlaczego ten Blade płynie tutaj? Dlaczego ten Blade popłynął tam? Bez sensu. Transylwania praktycznie nie ma hapsów. Łupią w niego. IGOR jest zbyt daleko, nie przyjmuje na siebie nic. A ma hapsy. Drugi IGOR hapsów nie ma. No raczej się znowu nie uda, niestety. Nie wiem, naprawdę nie wiem, jak wygrać ten tryb.
Chyba tylko w jakimś dywizjonie. Ale naprawdę, no i był ładny focus fire w tej bitwie i, i wszyscy powalczyli, i były zatopienia, i naprawdę eskortowaliśmy tą Transylwanię, a mimo to znowu ta końcówka jest jakaś przegięta całkowicie. Transylwania już ginie. Szkoda, chyba tutaj niepotrzebnie zostały te dwa okręty. Bardziej, no zabrakło, zabrakło nam przede wszystkim, no żeby zatopić Rasputina tutaj bez torped nie ma szans po prostu. Tu trzeba walnąć totalną salwę, żeby wszystko wyszło z tych torped, żeby mu zabrać ze sto tysięcy. Eee, szkoda. Znowu kolejna porażka. No nic, obejrzyjmy sobie wyniki. Nie wiem, jak wygrać ten tryb, ale ja już do niego nie podchodzę. Także na tym moja przygoda mi się kończy. sześćdziesiąt pięć tysięcy, no nie jest to dobry wynik, na pewno. Trzy zneutralizowane katapulty, dwa wrogowie, trzydzieści jeden podpał, Blade, zero fragów. No i to jest prawdopodobnie to, co zabrakło. Igory pięć, cztery, cztery, ja dwa, dwa, jeden Jackal. Blade zdecydowanie nam tutaj przegrał tą bitwę. Za mało Blade'ów, za mało Blade'ów losuje. No dobra, tyle w takim razie z trybu halloweenowego. Kolejne bitwy już będą normalne, z jakiegoś tam drzewka lub premkowe. Także hejka, cześć!